Witam Was serdecznie, moi drodzy. Skoro tutaj jesteście, to znaczy, że szukacie kolejnych rozwiązań, jeżeli chodzi o warsztat w pracy z pacjentem. Super. Tak się składa, że pinopresura to terapia oparta o bardzo szeroką, holistyczną wiedzę związaną z mechanizmami, które w ciele człowieka często odgrywają rolę związaną z jego dyskomfortem. Sztuką jest znaleźć ten właśnie element, który będzie kluczem do rozwiązania. I niewątpliwie pinopresura, która składa się z 10 pinów, z pinokata golda, z silvera, z dwóch silverów, z pudełka, tak oto tutaj jak go widzicie, to narzędzia, które pozwolą Wam szybko i skutecznie rozprawić się z dolegliwościami, jeżeli chodzi o układ lokomotoryczny, o stawy, jeżeli chodzi o mechanizm związany z odreagowaniem, z uruchomieniem procesów naturalnych metod leczenia poprzez odpowiednie gradowanie, użycie pinów do zwarć, użycie pinokatów do technik głębokich, tkanek, ale odciążając przy tym kciuki, wprowadzenie zmiennej w polaryzacji naszego ciała, mięśni, struktur i danie pacjentowi szybkiej ulgi i sobie również satysfakcji z tego, że połączenie wielu mechanizmów i dziedzin, które zgłębiasz cały czas, przynosi rewelacyjne efekty. Tak więc zapraszam do szkolenia pinopresury. Tutaj znajdziecie potrzebną Wam wiedzę. Pozdrawiam i do zobaczenia.